Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jak dobrze przygotować się do nadchodzących świąt Bożego Narodzenia? O to, żebyśmy dobrze przygotowali się do tych świąt, dba współczesny świat. Zanim jeszcze przyszedł Adwent, już można było dostrzec udekorowane ulice naszych miast, udekorowane markety. Już zaczęły się promocje świąteczne. To wszystko po to, abyśmy dobrze przeżyli święta. Zachęca się nas, byśmy kupili wspaniałe prezenty, byśmy kupili choinki, byśmy dobrze przygotowali Wigilię, byśmy dobrze ucztowali święta. Świat dba o to, co zewnętrzne w tych świętach. Świat dba o to, aby była piękna oprawa tych świąt. I dobrze, ale dla chrześcijanina jest to zdecydowanie za mało. Wyobraźmy sobie sytuację, że ktoś dostaje piękne pudełko, pięknie opakowane, myśląc, że w środku jest prezent. Otwierając to pudełko, okazuje się, że jest ono puste. Tak jest ze świętami. Możemy pięknie udekorować pudełko naszych świąt. Możemy pięknie udekorować ulice naszych miast. Możemy pięknie udekorować markety, pięknie udekorować nasze domy. Możemy zrobić wspaniałą wigilię z wieloma potrawami. Możemy spotkać się w gronie rodzinnym. Możemy wykorzystać ten czas wolny od pracy na spotkania z naszymi bliskimi, ale Pan Jezus niekoniecznie musi się narodzić. Jak powinniśmy się jako ludzie wierzący przygotować do tych świąt? Kościół przed dwoma największymi świętami, przed Wielkanocą i przed Bożym Narodzeniem, proponuje nam dłuższy czas na przygotowanie się do tych świąt. Przed Wielkanocą jest to 40 dni Wielkiego Postu, a przed Bożym Narodzeniem jest to 4 tygodnie Adwentu. Adwent jest czasem oczekiwania na przyjście Pana. Kościół proponuje nam 4 tygodnie Adwentu po to, abyśmy dobrze przygotowali się do obchodu świąt Bożego Narodzenia. Pierwsza część Adwentu przypomina nam o tym, że chrześcijanin cały czas powinien oczekiwać na powtórne przyjście Pana Jezusa. Tak jak przed narodzeniem Jezusa w Betlejem Izraelici przez setki lat, tysiące lat oczekiwali na przyjście Mesjasza, tak my teraz oczekujemy na powtórne przyjście Chrystusa w dniu ostatecznym. Kiedy Pan Jezus wstępował do nieba, powiedział apostołom i zgromadzonym wówczas ludziom, by się nie smucili, bo tak jak go widzą wstępującego do nieba, tak przyjdzie czas, kiedy przyjdzie w chwale na końcu czasów.
Czy my jako chrześcijanie oczekujemy na powtórne przyjście Pana? Adwent o tym nam przypomina. Druga część Adwentu przypomina nam o tym wydarzeniu, wielkim wydarzeniu, które dokonało się ponad 2000 lat temu w Betlejem. Przypomina nam o wcieleniu Syna Bożego, o narodzeniu Jezusa Chrystusa. Adwent to czas przygotowania na przyjście Pana. Jak dobrze przeżyć Adwent? Wiele osób, wielu katolików w Adwencie korzysta z sakramentu pokuty, korzysta ze spowiedzi przed świętami Bożego Narodzenia po to, by w święta móc przyjąć Pana Jezusa w Komunii Świętej. I bardzo dobrze. Nie wyobrażam sobie, aby chrześcijanin, uczeń Chrystusa, ktoś, kto mówi, że wierzy w Boga, wierzy w Jezusa i Go kocha, w Boże Narodzenie nie przyjął Komunii Świętej. Nie wyobrażam sobie kogoś, kto świętuje narodziny Chrystusa, świętuje Jego urodziny, ucztuje, ubiera choinkę, robi wigilię, składa życzenia bożonarodzeniowe, a jednocześnie nie pozwala Chrystusowi narodzić się w swoim sercu. Tego sobie nie wyobrażam. To jest coś najważniejszego, aby skorzystać z sakramentu pokuty przed świętami Bożego Narodzenia. Ale to jest mało. Spowiedź to jest jeden dzień w Adwencie. Kościół daje nam 4 tygodnie Adwentu, 4 tygodnie refleksji, 4 tygodnie pewnej zadumy nad swoją wiarą, nad tym, czy Pan Bóg często się w moim sercu rodzi, zadumy nad tym, czy ja oczekuję na przyjście Pana. I dlatego Kościół proponuje nam również roraty, czyli codzienne spotkanie na Eucharystii wraz z Maryją. Kościół proponuje nam oprócz rorat, do których serdecznie zapraszam, proponuje nam rekolekcje adwentowe. Nie w każdej parafii są rekolekcje adwentowe, ale w wielu parafiach są. Dzisiaj jesteśmy bardzo mobilni. Warto zainteresować się, czy w mojej parafii, czy też sąsiedniej parafii są rekolekcje adwentowe. W adwencie przez te 4 tygodnie warto mieć również jakieś postanowienia. Postanowienia, które dotyczą naszej wiary, pogłębienia naszej wiary, postanowienia, które dotyczą poprawy naszego życia, postanowienia, które dotyczą jakiejś większej refleksji nad swoim życiem religijnym. Adwent to jest również czas, w którym można postanowić sobie i realizować pogłębienie swojej modlitwy czy zagłębianie się w Słowo Boże.
Kościół daje nam Adwent jako szansę do dobrego przygotowania się do obchodów świąt Bożego Narodzenia. Adwent jest szansą na to, abyśmy zbliżyli się do Pana Boga przez naszą modlitwę, przez nasze postanowienia, przez nasze wyrzeczenia. Jak zamierzam przeżyć Adwent? To już zależy od każdego z nas. Dobre przeżycie Adwentu jest gwarancją dobrego, duchowego, chrześcijańskiego przeżycia świąt Bożego Narodzenia. Oby te święta, które są zwieńczeniem Adwentu, święta Bożego Narodzenia, były przez nas wszystkich dobrze przeżyte. Oby Chrystus autentycznie narodził się w naszych sercach. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Maranata. Przyjdź, Panie Jezu.